Dzisiaj na życzenie jednej z subskrybentek robimy sobie takie czytanie, w którym pytamy, czy wywarliśmy wrażenie na nowo poznanej osobie. No i Twoim zadaniem będzie teraz się przez chwilkę zastanowić, czy wybierasz kartę numer 1, czy kartę numer 2. I za chwileczkę wrócimy do czytania, jak już zdecydujesz. Teraz zapauzuj filmik i poczekaj na swoją kartę. Do usłyszenia. Droga Wago, jeśli wybrałeś kartę numer 1, to mamy energię pazia monet. To jest piękna karta przyjaźni. I albo może zacząć się piękną przyjaźnią i tylko tą przyjaźnią skończyć, albo można zbudować również związek oparty na przyjaźni. I to jest wszystko na temat pierwszej karty. Jeśli wybrałaś kartę numer 2, to za chwileczkę. Do usłyszenia. Droga Wago, jeśli wybrałeś kartę numer 2, to masz przed sobą kartę sprawiedliwości, która jest taką Twoją kartą. Zobaczcie, ten władca trzyma w ręce wagę i stara się być sprawiedliwym władcą. Ja to widzę tak. Droga Wago, może to oznaczać tyle, że to Ty będziesz tą dominującą osobą w związku, nadającą ton temu związkowi. No i pytanie, czy tak sobie tego życzysz? No to wszystkiego dobrego, bez względu na to, którą kartę wybrałeś, wybrałaś. I jak przy wszystkich czytaniach, bardzo proszę o nietraktowanie życia w 100% na serio i tak samo czytań kart. Wszystkiego dobrego, droga Wago.